Dzień dobry, witam kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie film nietypowy, albowiem ocenimy sobie materiał, który pojawił się na kanale bardzo popularnym, nie wiem, ale się dowiem, pod tytułem Skąd się biorą koniary? Kiedy tylko zobaczyłam ten filmik, to postanowiłam go ocenić, ponieważ jestem przedstawicielką tego specyficznego gatunku. Wiecie, z jakiegoś powodu określenie koniara jest w tym momencie określeniem pejoratywnym. Mimo że raczej nie powinno takie być, bo w praktyce oznacza dziewczynę, która kocha konie, kocha zwierzęta. Dlaczego tak się wydarzyło, że teraz jest to określenie negatywne? Jeśli ktoś się określa koniarą, jest to postrzegane jako coś niezbyt fajnego? No, nie wiem, choć się domyślam i zobaczymy, co do powiedzenia na ten temat ma ten właśnie materiał. Ale uprzedzam, że tego filmu nie oglądałam, więc nie wiem, czy z panem z nie wiem, ale się dowiem się zgodzę, czy też się nie zgodzę. Więc po prostu obejrzyjmy i przeanalizujmy sobie ten film wspólnie. Ale zanim oczywiście zachęcam do zasubskrybowania kanału, zostawienia dzwoneczka, aby nic nie przegapić oraz łapki w górę, jeśli filmik Wam się spodoba, a teraz już lecimy do oglądania.
Ach, koniara. Siedzi codziennie w szkole i rysuje w notatniku konie albo gra w grę przeglądarkową o koniach.
To zagramy sobie teraz w Horse'a. Dobra, to pierw pokryję moją klaczkę jakimś fajnym ogierkiem.
Gdy do niej podejdziesz, to prosi cię o dołączenie do gry, bo brakuje jej ogierów.
No tak, no takie filmiki i takie zachowania zdarzają się jak najbardziej. Kto z nas nigdy nie spotkał tego typu filmu, nie tylko o Horse. W ogóle ktoś jeszcze w tych czasach gra w Horse? Ale w Star Stable, czy ogólnie rzecz biorąc takie materiały, zdjęcia czy filmiki w internecie o koniach młodych dziewczynek, to jest dosyć częsta rzecz. I no one mogą wprawiać w takie zakłopotanie, mogą sprawiać trochę dyskomfort przy oglądaniu, albo wręcz być zabawne, śmieszne. Ale no to są dzieci w większości i naprawdę spora część koniarzy normalnych, aktualnych, którzy no niczym szczególnym się nie wyróżniają w społeczeństwie, oprócz tego, że mają takie zainteresowanie, była właśnie bardzo podobna w dzieciństwie. Ale trochę moim zdaniem jest to porównywalne do innych różnych dziecięcych zainteresowań, takich fiksacji, jak na przykład dzieci kiedyś, nie wiem czy teraz, lubiły również bardzo Minecrafta i też w podobny, no troszkę cringe'owy sposób się zachowywały. Sama aparatem, takim głuptakiem nagrywałam odcinki z Minecrafta, jak grałam na jakimś serwerze, na szczęście tego nie wrzucałam, no ale było coś takiego. Czy też teraz dzieci dziwnie się zachowują w związku z tym Skibidi Toilet?
No to jest chyba po prostu domena dzieci, że jak się na czymś zafiksują, to zaczynają się zachowywać dziwnie.
Ale kiedy tylko w przestrzeni internetowej zdiagnozowana została pierwsza koniara, to jakoś tak przyznawanie się do tego hobby przestało być fajne.
No i to jest trochę prawda. Faktycznie odkąd takie zjawisko tej koniary zaczęło funkcjonować w społeczeństwie, to przyznawanie się do bycia jeźdźcem, bycia koniarą zaczęło być trochę passé. Wiecie, wyśmiewanie ze strony rówieśników, jakieś tam żarciki z podtekstem, to z nas tego w życiu nie doświadczył.
W większości dziedzin związanych z końmi zdecydowanie przeważają kobiety. Zarówno w USA, jak i w Wielkiej Brytanii ponad 90% właścicieli tych zwierząt to kobiety. 3 na 4 uczniów szkół jeździeckich w Europie to również kobiety.
No tak, faktycznie, ale ciekawostka jest taka, że jeśli chodzi o faktyczny sport, to częściej dużo widuje się na parkurach przede wszystkim mężczyzn. Troszkę inna jest przewaga w ujeżdżeniu, bardziej powiedziałabym pół na pół, ale faktycznie jeśli chodzi o hobbystyczne jeździectwo, no to jednak bardziej jest to pasja kobiet, mimo wszystko.
Kim są koniary? Według internetowego słownika miejski.pl koniara to dziewczyna, która ma obsesję na punkcie koni, wszędzie musi napomknąć o tym, że takiego posiada. Uważa, że jeżdżenie konno to sport i lubi kłócić się i bronić, jeśli ktoś jej zarzuci, że jest koniarą. Jak więc widzisz, koniara to nie jest zwyczajna miłośniczka koni. Koniara to stan, w którym koń zajmuje nadrzędne miejsce w życiu dziewczyny i jest jej priorytetem.
A no właśnie, i tutaj ten problem leży trochę w nazewnictwie. Nie mamy zbyt szerokiego pola do popisu. Możemy nazwać się jeźdźcem, amazonką, co też może trochę wprowadzać w błąd, bo jest to określenie też trochę w innych przypadkach. Na przykład z tego co wiem, amazonkami nazywa się kobiety z rakiem piersi. No i tą koniarą, która aktualnie jest określeniem bardziej negatywnym. No i przez to, że mamy tylko do wyboru te dwa słowa, no to kiedy nazwiemy się tą koniarą, to automatycznie jednak używamy tego określenia negatywnego, mimo że wcale nie musimy być przedstawicielami tej grupy, która ma dosłownie obsesję na punkcie koni i zachowuje się w sposób dziwny.
Materiał przedstawia nietypową umiejętność prezentowaną przez norweską kobietę. Mianowicie próbuje chodzić, biegać i skakać w taki sposób, jakby była koniem. Można by pomyśleć, że tego rodzaju filmiki to jedynie niewinna zabawa osób zafascynowanych końmi, jednak to zjawisko ewoluowało tak bardzo, że nawet powstały specjalne zawody dla miłośników tych zwierząt. Tyle tylko, że koni tam nie ma. Hobby horsing, bo tak nazywa się ta dyscyplina, to bardzo popularny sport, szczególnie w krajach skandynawskich. Polega na tym, że zawodnicy symulują zawody jeździeckie, jeżdżąc na końskiej kukiełce po specjalnie przygotowanym parkurze.
Rywalizacja odbywa się w czterech kategoriach: skoki przez przeszkody, ujeżdżanie, cross, skoki przez przeszkody w terenie oraz western.
No, rozumiem użycie tego błędu, bo wiele osób go popełnia. Zarówno chodzi mi o nazwę parkour dla określenia każdego w sumie miejsca, na którym odbywają się zawody jeździeckie, oraz nazywanie ujeżdżenia ujeżdżaniem. No, słowo jest podobne, ale jednak ujeżdżenie to jest ujeżdżenie, to jest dyscyplina, a ujeżdżanie to jakby to przetłumaczyć po prostu jeżdżenie na koniu. Jestem dosyć wyrozumiała do tych błędów, bo wiem, że są to, nie wiem, podobne słowa, nikt nie musi się na tym szczególnie znać, ale no jakbym miała się przyczepić, to jak już się robi research do takiego filmiku, to fajnie by było to bardziej sprawdzić. A, no i wjechał temat hobby horsingu. No, jeśli mam być szczera, byłam w 100% pewna, że hobby horsing się tutaj pojawi. Jest to z jakiegoś powodu mega wyśmiewana i mega znienawidzona przez wszystkich, również koniarzy, dyscyplina. I również jak ktoś się zajmuje tym hobby horsingiem, to jest bardzo krytykowany. Nawet jeśli są to dzieci, które no come on, bawią się. I ja rozumiem, że może nie każdy chce to akceptować jako sport, albo w ogóle akceptować to i nie każdy czuje się komfortowo z oglądaniem tego. No ale czy ktoś komuś tym robi krzywdę? Druga sprawa jest taka, że hobby horsiary wcale nie zawsze są koniarami. Zdarza się, i to nawet nie tak rzadko, że osoby, które zajmują się hobby horsingiem, nie jeżdżą tak naprawdę konno. Dla mnie to jest trochę taki już oddzielny temat od jeździectwa, ale rozumiem, że jest to utożsamiane przez to, że jest to ten koń na patyku. W ogóle ja kiedyś w dzieciństwie, jak jeszcze ten sport nie istniał, miałam takiego konia na patyku, miałam też takiego konia do skakania, a raczej to był osioł. I nikt się z tego w tamtych czasach nie śmiał, że udaje jeżdżenie na koniu, więc jakoś to dziwnie ewoluowało, pewnie przez wzrost popularności tego sportu.
Co ciekawe, pod tym materiałem niewiele jest negatywnych komentarzy, mimo że idea może być dla niektórych kontrowersyjna.
Kontrowersyjna? Jakby wszystko wszystkim rozumiem, ja nie jestem hobby horsiarą, nie uprawiam tego sportu, ale też zastanawiam się, co może być w tym kontrowersyjnego. Nie wiem, czy to nie jest użyte słowo trochę nad wyraz. No, ludzie biegają sobie z koniem na kijku, poniekąd biegając wykonują aktywność fizyczną, więc jakoś chyba sportem to można nazwać. No ale jestem ciekawa, czemu to może być nazwane kontrowersyjnym. Ja za kontrowersyjne to uważam trochę inne <laughs> rzeczy osobiście, ale okej.
Mimo że w internecie można natrafić na przychylne komentarze dotyczące tego zjawiska, koniary niezmiennie przywołują dość jednoznaczne skojarzenia i stereotypy. Do koni często spotyka się także z ostracyzmem społecznym. W 2022 roku przeprowadzono badanie, w którym próbowano określić najczęściej występujące stereotypy, które dotyczyły koniar.
Badanie YouGov pokazało, że koniara 48% osób kojarzy się z byciem obsesyjnym, 42% wskazało na przymiotnik dziwna, 36% na określenie irytująca, zaś 35% osób charakteryzowało koniary jako szalone. Jak więc widzimy, koniara kojarzy się ludziom raczej negatywnie.
Te badania serio mnie zainteresowały i zszokowały. Nie wiedziałam, że wygląda to aż tak, zwłaszcza że no, obracam się w środowisku jeździeckim i osoby, które poznaję, osoby, które spotykam, zarówno te, które mają konie, jak i interesują się końmi, są zupełnie normalnymi osobami, które fakt, rozmawiając z innymi, poruszają temat swoich zainteresowań, bo to jest chyba dosyć naturalne, kiedy z kimś rozmawiamy, często wchodzi temat hobby i mówimy o tym. I jeśli już poznawałam jakieś takie obsesyjne koniary, to najczęściej były to jednak dzieci i to był taki etap, z którego się wyrastało. Ale też pewnie dosyć indywidualną kwestią jest to, co ktoś postrzega przez słowo obsesyjny. Mi to się kojarzy bardzo negatywnie z osobą, która non-stop mówi, interesuje się i robi tylko to, co jest w danej tematyce. Dla innego może być to, że ta osoba dosyć często wspomina, dajmy na to, o tych koniach i dla niej już to samo jest irytujące. Ale no tak, no jako koniara, jako jeździec mogę powiedzieć, że te wszystkie osoby <laughs> w moim otoczeniu i nie tylko, to są całkowicie normalni ludzie, którzy na co dzień zajmują się też innymi rzeczami. I te konie są tym priorytetem, bo wiecie, mimo wszystko jest to pasja, a jak ktoś ma jakąś pasję, to raczej się jej poświęca. Tym bardziej jak posiada swojego własnego konia, którym musi się najczęściej codziennie zajmować. Ale no, wow, no ciekawe jest to, że aż tak źle ta pasja jest postrzegana w oczach społeczeństwa. I no w sumie dosyć przykre.
Jednak to samo badanie pokazało także coś, co wszystkich entuzjastów koni może podnieść na duchu. Mianowicie, jak wynika z sondażu przeprowadzonego na zlecenie Star Stable Entertainment przez międzynarodową grupę badawczą YouGov, stajnia może być tak zwanym początkiem dla błyskotliwych karier. Jak wynika z sondażu, spośród biorących udział w badaniu jeźdźców, którzy są aktywni zawodowo, aż co czwarty respondent zajmował stanowisko kierownicze. Oczywiście pasja, jaką są konie, niczego nie gwarantują w sferze zawodowej, jednak być może jest tak, że spełnienie podczas jazdy konnej oraz znacząca poprawa samopoczucia powodują, że łatwiej realizujemy nasze cele zawodowe.
Myślę, że też nie chodzi tylko o sam wzrost samopoczucia, który później przekłada się na karierę, a bardziej od tego, jakie cechy są wymagane od jeźdźca w tym sporcie. Przede wszystkim jest to bardzo duża odpowiedzialność, zwłaszcza jeśli posiadamy konia. Umiejętność planowania, zarządzania czasem oraz bardzo często również budżetem. Musimy być stanowczy, wiedzieć, czego chcemy i w relacji z koniem tak naprawdę jesteśmy poniekąd jego przewodnikiem. Musimy być w stanie jasno mu przekazywać nasze myśli, nasze polecenia, aby on te zadania wykonał. Więc wydaje mi się, że jako jeźdźcy mamy bardzo dużo takich kompetencji nabytych z jeździectwa, Z bycia w stajni. Często nie boimy się pracy, no bo zdarza się nam wykonywać różne prace stajenne. Narzekanie zazwyczaj nam szkodzi. I to są takie cechy, kompetencje, które z pewnością pozytywnie wpływają w rozwijaniu ścieżki zawodowej na szczyt. Ale to są bardziej moje odczucia, prawdopodobnie niepotwierdzone badaniami.
Nie można pominąć faktu, że poza pasją konie stają się coraz istotniejszym elementem terapii rehabilitacji ruchowej. Hipoterapia jest jednym z najciekawszych sposobów na pomoc chorym. Jest to rodzaj zajęć terapeutyczno-rehabilitacyjnych, podczas których pacjenci doświadczają obecności konia. Takie zajęcia stymulują fizycznie, emocjonalnie i poznawczo.
Mega szacun za to, że w tym filmie została wspomniana hipoterapia. Jest ona naprawdę nieocenionym źródłem terapii dla wielu osób chorych z zaburzeniami, z różnymi niepełnosprawnościami. I też fajnie, że ta hipoterapia może być tym takim łącznikiem między ludźmi sceptycznie nastawionymi do końmi, bo jest to udowodnione, że naprawdę taka terapia pomaga.
Ale właściwie dlaczego obsesja na punkcie koni w większości dotyczy dziewczyn? Istotnym powodem tak dużego zainteresowania końmi wśród kobiet jest bez wątpienia fakt, że posiadają one naturalny instynkt opiekuńczy. Ponadto kobiety chętniej niż mężczyźni angażują się w ochronę zwierząt, częściej praktykują wegetarianizm i opiekują się zwierzętami. Znacznie rzadziej niż mężczyźni polują i nie angażują się w znęcanie nad zwierzętami. Warto też wspomnieć, że kobiety częściej wyrażają przekonanie, że zwierzęta doświadczają złożonych emocji, takich jak smutek i niepokój.
Jeżeli chodzi o ten fragment dotyczący tego, dlaczego najczęściej koniarami są właśnie kobiety, no to zgadzam się, są tu poruszone istotne wątki, które na pewno mają wpływ na to, dlaczego najczęściej jednak koniarami są dziewczyny.
A co o internetowym stereotypie koniar myślą same koniary? Zapytał o to dziennikarz Bartosz Godziński, oto co usłyszał. Myślę, że koniary słyną ze swojego nieco odmiennego charakteru od innych ludzi. W stajni nie mają się na kim wyżyć, więc robią to na przykład w środowisku znajomych ze szkoły bądź rodziny. Warto pamiętać o tym, że koniara to koniara, a osoba jeżdżąca konno to osoba jeżdżąca konno. Nie mylmy tych pojęć.
No zauważyłam, że to jest dosyć często spotykane w naszym środowisku, że staramy się tak bardzo oddzielać tę nazwę koniara, a osoba jeżdżąca konno, mimo że w sumie znaczenie jest trochę takie same, bo jednak osoby jeżdżące konno w zdecydowanej większości kochają konie, więc mogą zaliczyć się do koniar, ale trochę się tak sami sabotujemy, boimy się bardzo tego określenia i nasze oficjalne stanowisko bardzo często jest takie, że nie, my nie jesteśmy koniarami, tylko jesteśmy jeźdźcami. To jest ciekawe zjawisko.
Widzimy więc, że pewne stereotypy o koniarach mogą mieć swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości. Jednak nie zachęcam do demonizowania tego rodzaju zainteresowań, ponieważ obiektywnie patrząc, jest to pasja jak każda inna, która bardzo może pomóc w życiu, ale grunt, aby po prostu nie popadać w skrajności.
Nie da się ukryć, że konie w naszym życiu mogą odgrywać istotną rolę. Niezależnie czy będą stanowić dla kogoś pasję, czy sposób na życie, należy także pamiętać, że te zwierzęta pełnią niezwykle istotną funkcję terapeutyczną. Samo określenie koniara powstało po to, by podkreślić czy uwypuklić pewne cechy obserwowane w społeczeństwie. Jest to wymowny sposób stereotypizacji, zwłaszcza młodych kobiet, za pomocą tego rodzaju określeń.
No i faktycznie to negatywne słowo koniara tak się zakorzeniło w społeczeństwie. Jest stosowane do tego, aby przedrzeźniać, aby wyśmiewać osoby zainteresowane końmi, nawet jeśli one nie przejawiają wcale takich zachowań, które są podpisywane pod to słowo. Tak jak było to wspomniane w tym filmiku, są to uproszczenia, są to schematy, stereotypy, które dosyć często nie mają przełożenia na rzeczywistość i powiedziałabym z dosyć sporą dozą pewności, że w głównej mierze dotyczą dzieci, ewentualnie nastolatek. Filmik ciekawy, przedstawił dosyć interesujące statystyki, których się w sumie nie spodziewałam, ale oczywiście został on stworzony z perspektywy osoby, która się tym nie interesuje, więc doszło do pewnych uproszczeń. Mimo wszystko fajnie, że w ostatecznym rozrachunku to nasze zainteresowanie i to słowo nie zostało aż tak mocno skrytykowane, że zostały również dostrzeżone te aspekty, o których ja powiedziałam. No i trochę mnie w sumie ucieszyła konkluzja tego filmiku, aby nas nie demonizować, trochę nas zrozumieć i przedstawienie tego, że nie taka koniara straszna, jak ją malują. Jestem ciekawa, co wy sądzicie o tym materiale. Sądzicie o słowie koniara, czy wiecie, że ma negatywne wybrzmienie w społeczeństwie, czy obawiacie się używać go wobec siebie, czy sami może go używacie w negatywnym kontekście? Cóż, dajcie znać w komentarzu o wszystkim, co chcecie, jeśli chodzi o przemyślenia dotyczące zarówno mojego filmiku, jak i filmiku Nie wiem, ale się dowiem. Fajnie było to sobie razem obejrzeć i przeanalizować. Wielkie dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, że wszystkie moje kody rabatowe znajdziecie w opisie tego filmiku. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, zostawienia dzwoneczka, aby nic nie przegapić oraz łapki w górę, jeśli ten film Wam się spodobał. Zachęcam też do odwiedzenia mojego Instagrama, gdzie pokazuję moje życie oraz pracę z koniem Quantico. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć!